Dzień dobry, dzień dobry. Mamy ładną niedzielę słoneczną. Moje okno wrzuca właśnie piękne promienie słońca, ale takie zdradliwe, bo na dworze jest dość chłodno i jest wiatr. Więc i trochę śnieżek tak lekko pruszy, pruszy, więc zima się nam zaczyna na całego. Moi drodzy, nie wiem jak wy, ale mi jest cały czas zimno wewnętrznie. Czy to jest kwestia wilgoci? Bo w domu mam ciepło ogólnie, ręce mam ciepłe, stopy mam ciepłe, a tutaj gdzieś na wysokości klatki piersiowej jest mi strasznie zimno, więc <laughs> nie wiem, co to za przyczyna. W każdym razie nigdzie się nie wybieram, od 3 dni siedzę w domu. W piątek miałam się spotkać ze znajomą, która przyjechała tutaj na krótki pobyt ze Szczecina. Chyba tak, obecnie mieszka w Szczecinie, kiedyś w Sosnowcu. I jest właśnie na swoich starych <laughs> śmieciach, jak to mówią. Miałyśmy się spotkać, ale jej też jest zimno, więc ja nie wiem, co to się tam dzieje w tej pogodzie. W każdym razie chyba jest duża wilgoć, chyba się szybko zrobiło chłodno. Nagle tak jakoś tak nie fajnie. No to co robić? No ja mam co robić, ponieważ maluję, tworzę i cały czas mam coś do zrobienia. Jak widzieliście, to ikony i różnego rodzaju obrazki. Tu mamy takie na przykład retro zrobiłam na tych moich deseczkach, które ostatnio zdobyłam w stolarni. Taki aniołek ze zdjęcia przedwojennego. No, nawet zrobiłam takie dziurki na haczyki. Oczywiście ręce mam okropne, bo właśnie jestem w trakcie malowania i ciągle, ciągle coś tworzę. No jest to moja taka arteterapia, to wiecie, że jak się gorzej czuję, to maluję. Oczywiście ja się chyba wiecznie źle czuję, bo wiecznie maluję. Ale też jak się dobrze czuję, to też maluję. I co? Zaczęłam nowy obraz z mojego tryptyku i to idzie gejsza. Na razie jest wstępny zarys, jak będzie wyglądać. Na razie się za nią nie zabieram, coś się boję. Po wcześniejszej mojej pracy Luna Księżycowa Pani, gdzie ramka jest ciągle krzywo i ciągle ją poprawiam. Albo jest za gruba, albo jest za chuda, albo jest nierówna i ciągle gdzieś tam tym pędzlem podjeżdżam, żeby ją poprawić. Dziś maluję no taką jakby pseudo-ikonę, ale ręcznie. To Matka Boska z Duchem Świętym będzie. No jeszcze tam twarz do poprawienia.
No widzicie, to słońce tak mocno świeci, że ciężko, ciężko obejrzeć. No i to już Wam pokazywałam moje ikony świętego Mikołaja, aniołki. Nic nowego jeszcze nie zrobiłam, tylko jeszcze te malutkie porobiłam na plasterkach. Jakieś ptaszki, jakieś aniołki świąteczne, coś takiego. No, co złapę do ręki, to zaraz coś na tym namaluję albo przykleję. No i takie jeszcze aniołki zrobiłam. To jest wydruk w stylu kaplicy sykstyńskiej, takie rubensowskie trochę aniołki, albo renesansowe, w stylu trochę Michała Anioła, jak w kaplicy sykstyńskiej, takie też podobne. Starą ramkę znalazłam, zdjęcie wrzuciłam, trochę pozłociłam, jest. No tak, takie ciekawe, takie przyjemne w odbiorze. No, także tworzę, kochani, tworzę. Miałam zamówienie na motanki. Zrobiłam dwie. Zrobiłam zadanicę. To jest motanka na zadania. Ta jest akurat na problemy finansowe. To są stare słowiańskie lalki. Mówię, no nie magiczne. Nasza kultura słowiańska cały czas gdzieś się przewija, łącznie z chrześcijańską, a to jest ziarnuszka. Lalka pilnująca dobrobytu w domu. No, także zrobiłam, ale pani się nie odzywa, więc nie wiem, czy nie zrobiłam na darmo mojej lalki <laughs> dobrobytu. No trudno, no. Przynajmniej sobie przypomniałam, jaka to technika. Być może zrobię warsztaty motankowe, jakby ktoś chciał, to zapraszam. W przyszłości <laughs> oczywiście. Ale mogę już jakichś tam chętnych zapisywać, a jak nie w domu, nie w pracowni, to jeszcze jest to miejsce w Katowicach, o którym Wam mówiłam, więc gdyby było co najmniej 5 osób chętnych na warsztaty motankowe albo biżuteryjne, to ja oczywiście mogę takie warsztaty zrobić. I co Wam jeszcze chciałam pokazać? Co zrobiłam z mojego wazonu, który był pęknięty. Niektórzy się oburzą, że profanacja sztuki użytkowej lat 50., 60. No ale cóż, wazon był uszkodzony, no i chciałam go jakoś uratować, coś w nim zmienić, no i coś takiego zrobiłam. Skomponowałam warstwę kleju na tej butelce. Nie wiem, czy to spróbujemy troszkę przysłonić światło. O, może tak, o, tutaj lepiej widać.
Taki zrobiłam miszmasz. Nawet fajnie się to łączy z tymi floresami, które są oryginalnie namalowane. No taki sobie jest. Jest. No. Niech sobie stoi. No i tyle, co Wam chciałam pokazać z moich najnowszych prac. Moje drewienka leżą w samochodzie, nie mam siły po nie iść, bo mi jest zimno. Ja nigdzie nie wychodzę. Wczoraj zrobiłam jeszcze jakieś zakupy. Nie wczoraj, w piątek. Wczoraj to już nawet nic nie kupowałam. Na niedzielę nie mam nic ciekawego do jedzenia. <laughs> Muszę gdzieś tam sięgnąć do zamrażarki, wyciągnąć coś, bo z bieżących produktów to tylko mam jajka i pieczarki i ser. <laughs> No i jeszcze nie na śniadanie muszę sobie zrobić moją ukochaną jajecznicę. Ale zrobię sobie jajecznicę taką na chlebie, jakby a la pizza. Wiecie, jak fajnie zrobić właśnie taki chleb, który mamy już troszeczkę przyschnięty, to możemy go po prostu, nie taki czerstwy, tylko taki już nie pierwszej świeżości, którego już nie mamy ochoty zjeść, a ciężko wyrzucić chleb. Ja już Wam kiedyś pokazywałam różnego rodzaju przepisy na chleb, jak można go uratować. No i ostatnio sobie zrobiłam taki chlebek. Masełko na spód, na patelni, na to 3 kromeczki takie, no nie za duże, albo 4 takie małe chleba. Troszkę go zmoczyłam, posypałam przyprawami, solą, pieprzem, zioła prowansalskie, zioła do sałatek, jakieś macie toskańskie, greckie, obojętnie jakie. I o widzicie, znowu się przywiesiłam. I na to możecie dać sobie wędlinkę, albo pokrojoną, albo w plasterkach, trochę serka. Na to ja dzisiaj dam podsmażone pieczarki, bo kupiłam ostatnio. I można dać papryki, można dać pomidor, co tam lubicie, i zalewamy to masą jajeczną. Ja jeszcze dodaję czasem troszkę majonezu i musztardy, to taki lepszy smak jest, albo troszkę śmietanki. I robię taki omlecik, bardzo dobre. Przewracam go jak się uda, żeby ta góra się też ścięła, bo najgorzej jest właśnie przypiec ten środek, który tam najmniej dochodzi do niego ciepło, boki, wszystko jest ok, a środek jest jeszcze trochę wodnisty, więc staram się tam w pewnym momencie to przewrócić, więc to jest taki chleb obtoczony w jajku.
I mi to bardzo, bardzo smakuje. I w tym momencie wykorzystacie sobie chlebek, zjecie, myślę, że nawet z wielką przyjemnością. Trochę pracy jest na takie śniadanko, ale za to jaka frajda. O, coś mi tutaj przyschło, co tutaj w ogóle był? A, pomidor. No, pomidor nie miał prawa się uchować przy moim Stefanie. Stefan też się na zimę. W tamtym roku było z nim to samo. Pokażę Wam Stefana, akurat tutaj stoi sobie. Jest suchy. I w tamtym roku było to samo, że... Ale patrzcie, jaki już duży, no. O, już. Przypominam Wam, że Stefan to jest wyhodowane drzewko z orzecha. Po prostu orzech mi puścił, przebił się przez skorupkę i puścił mi korzonek, więc postanowiłam go posadzić. No i tu był taki pomidor i on właśnie niedawno usechł, muszę go <laughs> wyrzucić. No także może... No Stefana tak podlewam minimalnie, ponieważ on jest w okresie zimowym, dlatego nie ma liści, a wiosną znowu mu puszczą. Także jest coraz wyższy. U nas ogrodzili ostatnio <clears throat> blok takim płotkiem. No, z przodu jest taki na metr, nie wiem, no taki jak ja mniej więcej, 1,70 m, 2 metry może ma. To tam sobie go posadzimy i Stefan będzie sobie rósł, mam nadzieję, nikt go nie zniszczy. Ja zauważyłam, że bardzo często na wszystko mówię Stefan. Na przykład kiedyś miałam pająka, taki ogromny pająk gdzieś tam siedział pod meblami. Pewnego wieczoru go dojrzałam, jak przemknął od <laughs> z jednego końca na drugi kuchni. I bardzo szybko <laughs> ja się tak zestresowałam, bo on ogromny był, może gdzieś jeszcze nawet tam gdzieś siedzi sobie. Nie wiem, co on tam robi, co on tam je. W każdym razie też go nazwałam Stefan. I raz na jakiś czas go widziałam, teraz go nie widuję. Nie wiem, czy jest, czy gdzieś sobie się wyprowadził. Nie mam pojęcia. Ciekawe, ile takich Stefanów gdzieś tam jeszcze jest u mnie w domu. <laughs> Ale pająki to nie jest źle jak są, ponieważ pająki, no oczywiście, że łapią tam jakieś muszki, wyłapują, no i mówią, że jak pająk w domu, to szczęście w domu. No u mnie zawsze było tych pająków sporo i ciągle gdzieś tam się pchały i tak samo z paprotkami. Tak, no u mnie jest raczej spokojnie, szczęśliwie, nic się nie dzieje. Ja mam dość wysokie wibracje, bo tworzę, maluję, jestem radosna i szczęśliwa z tego, co robię. No, jestem mniej radosna, że nie zarabiam na tym, co robię, <laughs> ponieważ nie umiem się wybrać.
Nigdzie. Sezon stwierdziłam, że już zakończyłam, ponieważ no nie jestem w stanie na takim zimnie jakoś tam wytrzymywać. Zawsze miałam kłopoty z akceptacją zimna. No, lekkie minusowe temperatury, a ja po prostu już jestem... Ogaciłabym się w 5 kożuchów, jakby się dało. A teraz to szczególnie jakoś ta wilgoć mi przeszkadza. Nie wiem dlaczego, dawno tak nie miałam. W tym roku wyjątkowo. Jest mi po prostu zimno. Nie to, że nie mam ogrzewania, bo mój piecek jest fantastyczny, słońce świeci, jak widzicie, i powinno mi być bardzo ciepło, a ja dalej czuję chłód w środku. Pod kołdrą mi też jest zimno, więc coś jest na rzeczy, albo mam jakiś kłopot gdzieś wewnętrznie, albo mi brakuje jakiegoś minerału, albo jestem chora i nie wiem o tym, że jestem chora, może mam covida i też nie wiem, że mam covida. Także nie mam pojęcia, nie mam, co mi dolega, albo mi nie dolega, tylko mi się wydaje, że mi dolega. No i tyle co mam wam do pokazania, do powiedzenia. Plany najbliższe, jutro kurs rysunku. Mam pracę domową, której oczywiście nie potrafię zrobić, bo mam dużo innych, ważniejszych rzeczy. Rysowaliśmy ostatnio <clears throat> cieniowanie. Pani to nazywa walor. Ja nazywam to cień. I powiem Wam, że technika grafiki ołówkowej nie dla mnie. Nie spełniam się w tym, denerwuje mnie to za dużo tego mazania tym ołówkiem, później mazania gumką, żeby wyłonić fakturę szkła. No nie. Jutro mają być zajęcia z perspektywy. Mam nadzieję, że mi bardziej podejdą. Będę się musiała zapisać na nowy kurs, ponieważ ten kurs nie obejmuje rysunku postaci. A ja właśnie mi na tym najbardziej zależało, żeby malować postacie proporcjonalnie, umieć uchwycić jakieś tam niuanse twarzy, szczegółów człowieka. Coś tam gdzieś tam się tam posłucham w internecie, coś popatrzę, no ale wiadomo, że jakaś tam żywa lekcja jest bardziej wartościowa i ktoś może doradzić na bieżąco. No i to tak, no, zajęcia ze szkoły za tydzień. W tym tygodniu nie ma zajęć, chociaż jedna z osób mówiła, że można sobie przyjeżdżać na zajęcia innych grup.
I po prostu słuchać innych wykładów, innych. Muszę zajrzeć na te inne wykłady. Może sobie pojadę kiedyś, jak nie będę miała czasu, tak jak na przykład, znaczy co robić, tak jak na przykład dzisiaj jestem dość wolna, ale powiem wam, że się trochę złoszczę, że nie potrafię tak wyjść z domu i po prostu wyjść z tymi moimi pracami do ludzi. Jutro może jak będę w Katowicach zajrzę do sklepu Veritas z tymi moimi obrazkami tego typu. Rodzina Święta na przykład. No. Jest już zalakierowany, także tak wygląda gotowa praca. I no nie wiem, może się to spodoba komuś, nie? Jak myślicie, to takie może być, czy nie bardzo? Zrobiłam go taki postarzany. Tu trochę plamek mi <laughs> czarnych wyszło, ale to wystarczy przeszlifować albo zostawić. No. Taka rodzina święta bizantyjska. Mikołaja wam już też pokazywałam, ten malutki też wam pokazywałam, a tego wam chyba nie pokazywałam. To jest ikona, która jest w kaplicy we Władywostoku. Tak wygląda reprodukcja tego dzieła. Matka Boska z Jezusem. No i no może bym pojechała do tego sklepu Veritas, zapytała, czy nie przyjmą moich prac. Może to jest też jakiś sposób na handel. Powiem wam, że ja się czuję taka nieporadna życiowo, że tak nie umiem się gdzieś tak wypromować, gdzieś wyjść z tym wszystkim. Tyle rzeczy napracowałam, narobiłam, a nie umiem tego wynieść w świat, żeby mieć z tego jakąś korzyść finansową. No nic, przyjdzie wiosna, zacznę może jeździć na jakieś takie dalsze targi. Auto dalej nie zrobione jeszcze. Problem z doborem tłumika. Także nie wiem kiedy. Znaczy jeździć jeździ, tylko się strasznie tłucze. <laughs> No a te malutkie, a pokazywałam wam już te malutkie. No, także, że powolutku do przodu, dwa kroki do przodu, jeden w tył. Dobrze, że nie na odwrót. <laughs> No i tyle. Mój grzejnik dalej chodzi, jest fajny, fantastycznie mi się przy nim pracuje. Nie ma suchego powietrza. No fakt, że nie jest tak bardzo zimno jeszcze. Jest ciekawe, jak będzie się sprawował w temperaturze, która będzie jeszcze bardziej minusowa. No. No w przyszłym tygodniu chyba uda się ten piec przewieźć do pracowni. Zobaczymy, czy instalacja wytrzyma, bo ja tak się napaliłam, że on tam będzie, a może nie wytrzymać instalacji. No. To tyle, kochani. Mam nadzieję, że niedzielę spędzacie w dobrym zdrowiu, w dobrym nastroju. Mimo tej dziwnej pogody listopadowej już się kończy. Wczoraj mieliśmy ostatni weekend taki, że można się pobawić. Andrzejki, więc Andrzejki, Katarzynki, niedługo Barbarki. <laughs> Także no tyle. Kto się bawił, to się bawił, kto siedział w domu, to siedział w domu. Niedługo te prawdziwe... Kiedy jest tego Andrzeja? W środę czy w czwartek? Pierwszy jest chyba w piątek, bo drugi, trzeci mam zajęcia, więc w czwartek mamy dzień wróżbiarstwa, prawda? Też nasze słowiańskie dawne obrzędy, które Kościół katolicki nie udało mu się wyplenić z umysłów słowiańskich. <laughs> Jak wiele innych jeszcze fajnych obrzędów i zabaw. No, a wchodzą nowe, jak na przykład Halloween. Nie wiem, czy ja wam mówiłam, że biegały dzieciaczki i zbierały cukierek albo psikus, ale były tak głośne i tak non-stop dzwoniły po tych mieszkaniach, że to jest aż nie do pomyślenia, że człowiek by musiał mieć chyba tonę cukierków, żeby wszystkich obdarować. No, tak w każdym razie Halloween minął, miałem Andrzejki, zaraz miną święta i po świętach. No dobra, to tyle, kochani. Takie trochę dzisiaj mało wnoszące <laughs> do życia moje pokazanie się. No ale przynajmniej wiecie, że coś tam się w moim życiu dzieje, coś tam działam i daję radę. Pozdrawiam Was serdecznie i Wam tego też życzę wszystkiego dobrego i żebyście dawali radę. Trzymajcie się cieplutko.